Pani Zosia. Zapytajcie mieszkających na stacjach radzyńskich studentów, uczących się pewnie w różnych zakątkach Polski, o właścicieli wynajmowanych mieszkań, a usłyszycie podobną historię. Ze studenckich lubelskich wspomnień obok plejady charyzmatycznych profesorów i oryginałów wśród samych żaków, dobrze pamiętam panią Zosię z Czwartaków. Nasza stacja mieściła się tuż obok szeregu domów studenckich w miasteczku akademickim. Pani Zosia zajmowała kuchnię, pokój dzienny, do którego wpadaliśmy, by coś sobie upichcić czy odsapnąć od trudów nauki. Siedziała na starym drewnianym krześle, na jej kolanach drzemała nieodłączna towarzyszka kotka Winnie. Dzieliliśmy z panią Zosią jeden telewizor. To był czas fajnej europejskiej przygody Wisły w ówczesnym Pucharze UEFA. Rytuał się powtarzał. Z lekkim wyprzedzeniem pytałem ją, czy będzie możliwość zobaczenia spotkania z Lazio, Schalke. Pani Zosia marszczyła brwi, sięgała po program telewizyjny i pod nosem mruczała. No nie wiem, nie wiem, na jedynce wtedy leci forum. Koło siódmej zbieraliśmy się w czwórkę, dwóch polonistów, filozof i anglista. Dwa pokoje po dwóch studenciaków na kolację. Pani Zosia oglądała wtedy fakty. Nie było to jednak bierne, lemingowe gapienie się w, te, w, te, w telewizję i bezmyślne łykanie newsów. Gdy na ekranie pojawiała się twarz Kwaśniewskiego, a szczególnie premiera Millera, właścicielka stacji bardzo się ożywiała. Wymachiwała rękami, grożąc pięścią, ustawicznie powtarzała: ty złodzieju. Kończyliśmy kolację. Na T V N-ie leciała uwaga. Zbrodnie, przestępstwa, ludzka bieda, nieszczęścia. Pani Zosia cicho, acz słyszalnie powtarzała: Jezu, Jezu. Kiedyś Paweł, mój współlokator, nie wytrzymał i zapytał ją: Pani Zosiu, skoro to panią denerwuje, to po co to pani ogląda? A, bo trochę lepiej się czuję, jak widzę, że innym jest gorzej. Kiedyś załamała Pawła bezlitosną recenzją oglądalnego wspólnie tańczącego z wilkami. A tam film o niczym. Lubiła, jak we wtorkowe poranki ktoś tłumaczył jej poniedziałkowy teatr telewizji. W małym magazynku spiżarce miała stosy torebek, pozostawianych po lekkomyślnych studentkach. Rozwieszała przy uczelniach kartki z ogłoszeniami, szczerze tego nie znosiła. Mruczała, całe życie na tę uczelnię chodzę. Komiczne były jej rozmowy z kandydatami na stację. A co pan studiuje? Bo wie pan, ci z Akademii Rolniczej to non-stop piją i palą, a u mnie to nie przejdzie.
Fajne wspomnienia, gdy zostawaliśmy na weekendy. Gotowała nam ziemniaki. Kupowała słodzik z oszczędności, by część skromnej emerytury dać wnuczce. Jedna z nich odnosiła znaczące sukcesy w dziecięcym tańcu towarzyskim. Bierzmowania udzielał pani Zosi ówczesny biskup lubelski, potem prymas tysiąclecia. Lubiła wspominać pewien epizod, gdy jedna z seminarzystek zaspała, a jej promotor, zdenerwowany tym faktem, nakazał koleżance pójść do niej, obudzić i przyprowadzić na seminarium. W lepszym humorze przypominała czasy młodości, dancingi w lubelskich kulturalnych klubach z raczkującym jazzem, msze po łacinie. Traf chciał, że jej wnuk chodził z jednym z synów lidera Budki Suflera do tego samego przedszkola. Kiedyś nawet w szatni spotkała się z Krzysztofem Cugowskim. Nie poznała go, ale wnuczek bystro zareagował. Babciu, wiesz kto to był? To ten pan z Budki Suflera. A, nie poznałam, wspominała nam po latach.